Film ten nagrywam w marcu 2021 roku z nadzieją, że nigdy nie zostanie upubliczniony, a zamiast niego powstanie bardziej sensowny materiał pożegnalny, w którym podsumuję przygodę z elektroniką, jeśli będę miał już dość prowadzenia tego kanału. Jeśli jednak go oglądacie, oznacza to w najlepszym przypadku błąd serwisu YouTube lub moje niedopatrzenie, co myślę będzie dało się zweryfikować krótszym niż 2 miesiące odcinkiem czasu między ostatnim wrzuconym filmem a tym, lub też ten gorszy scenariusz, kiedy z różnych powodów nie byłem w stanie zalogować się na profil i kanał przez ostatnie 2 miesiące, a w najgorszym przypadku już nigdy nie będę mógł tego zrobić. Niestety na wrzucenie czegokolwiek przez najbliższych tutaj raczej nie wiem, czy będę mógł liczyć, dlatego postanowiłem wrzucić ten film z datą premiery przesuwaną przy okazji logowania na kanał tak, żeby pojawił się mniej więcej 2 miesiące po mojej ostatniej aktywności. W przypadku tej najgorszej opcji wszystkich, którzy wysłali do mnie paczki z pacjentami, informuję, że moim najbliższym zostawiłem instrukcję, odłożoną kwotę na wysyłki i przygotowane wstępnie przyklejone, zaadresowane na adresy nadawców etykiety, także mam nadzieję, że wszystko albo już wróciło, albo niebawem wróci do Was. Jak wspomniałem na początku, mam cichą nadzieję, że upublicznienie tego filmu będzie co najwyżej efektem błędu, ale też nie chciałem was zostawić tak jak niektórzy youtuberzy, którzy nagle, bez słowa pożegnania z swoimi widzami, przestali publikować na swoich kanałach. A niezależnie od wariantu, życzę wam kreatywności i rozwoju pasji, dzięki której będziecie dostrzegać pełną paletę kolorów szczęścia w tym szarym, codziennym życiu. Trzymajcie się! Ho!